Witajcie kochani, lecimy z kolejnymi butami, tym razem z papierków po chipsach Lay's. Tutaj na początku rozcinam sobie to opakowanie, bo pomyślałem, że tak będzie fajniej, kiedy rozetnę je w ten sposób i uzyskam dzięki temu bardzo dużą powierzchnię. Będzie łatwiej ustawić elementy. Opakowanie w środku okazało się być bardzo tłuste, no bo takie są chipsy, więc muszę na początku odtłuścić całą powierzchnię. W takim razie zaczynamy wycinanie. No już widzę, że jednak ta powierzchnia wcale nie jest taka duża. Muszę się tu jakoś zmieścić. Tak, tutaj na razie po omacku, słuchajcie, zacząłem i okazało się, że faktycznie dosyć ciasno. To jedno opakowanie to troszkę za mało. No ale jak to mówią, jak się popieści, to się zmieści. No i popieściłem i pomalutku myślę, że uda się i wszystko się zmieści. Niemniej jednak tego miejsca do wycięcia mam tutaj mało, także przypuszczenia będą bardzo znikome. Uff, ciężko było, ale się zmieściło, także mamy to. Ach, śpiewanie zawsze relaksuje. Teraz muszę oznaczyć te elementy takim specjalnym długopisem do skóry, żeby tych odpadów było jak najmniej i żeby podczas smarowania wiedzieć, dokąd posmarować. Także, kochani, pędzel w dłoń i zaczynamy smarować. Zawsze przy tym smarowaniu obawiam się, czy te papierki są takie same jak te poprzednie, czy będą się dobrze trzymać. No ale mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Tutaj jeszcze delikatnie formą sobie podważę, bo okazuje się, że zawsze troszeczkę przychwyci nam klej te boki. Przylepianie musi, słuchajcie, nastąpić w bardzo odpowiednim momencie. Nie może być zbyt mokro, nie może być zbyt sucho, także naprawdę daje to wyćwikę. Po przylepieniu jeszcze dokładnie szmatką docisnąć, żeby każde miejsce dobrze się zlepiło. To przylepianie, wbrew pozorom szybkie na filmie, w rzeczywistości jest bardzo trudną czynnością. Nóż zapraszam, będziemy kroić. Zaczynamy od wycinania obłożyn. Tak jak wspominałem, tym razem mam bardzo mało naddatków, także potrzeba precyzji. Teraz robimy znaczenia. Aj kochani, to jest znacznik jeszcze po moim tacie. Naprawdę uwielbiam nim robić, zawsze wracają fajne, miłe wspomnienia, kiedy razem do późna w nocy pracowaliśmy. Oj, brakuje go bardzo. Ale wiem, że zawsze na mnie patrzy i mówi: Michał, pamiętaj, młotek ma ci cały czas chodzić. <laughs> Także mamy, kochani, wykrojone języki, przyszwy, obłożyny. No i cóż, fajnie i w kontakcie.